Dzień dobry, zapraszam Cię do miejsca, gdzie design łączy się z rozwojem. Jestem Kasia i poprzez projektowanie wizualne dotykam spraw kulturowych, społecznych oraz psychologicznych. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem dosyć subiektywnym, mówiącym o szarej, a może mogłabym <laughs> powiedzieć C M Y K-owej rzeczywistości grafika. Dużo się mówi w perspektywie designu i nie tylko o osobach, które odniosły sukcesy, tworzą autorskie projekty, w tym kroje pisma, plakaty czy identyfikacje wizualne, które są nie tylko dobre, ale przede wszystkim są na topie i tam się utrzymują. E, jednakże <laughs> nie samymi sukcesami człowiek żyje i dzisiaj trochę o codzienności w pracy grafika komputerowego, czyli dla kogo projektowanie będzie satysfakcjonującym zajęciem, a dla kogo szybko stanie się przyczyną frustracji i zmęczenia. Po pierwsze, moi mili, jest to praca wystawiona cały czas na ocenę. Niezależnie od tego, czy działamy freelancersko, czy dla agencji, korporacji, w studiu graficznym, będziemy cały czas dostawać przeróżne feedbacki od każdej osoby, która, e, będzie miała do czynienia z naszą pracą. W idealnym <laughs> świecie uwagi od klientów, e, ale też przełożonych, współpracowników, zawsze nosiłyby tą wartość dodatnią. <laughs> Nie, nie mam tutaj na myśli chwalenia, choć byłoby super, tylko o takie uwagi, które pozwalają naszej pracy, naszemu projektowi, e, pełnić tą rolę skuteczniej i efektywniej. Mm, niestety, właśnie jak to w pracach wizualnych, bardzo często wchodzą tutaj kwestie gustu, które potrafią się kłócić właśnie z przekazem projektu, czy, czy też źle prowadzonej komunikacji, w mijających się oczekiwaniach. Jest tego bardzo sporo. Mm, dlatego bardzo ważnym, e, w pracy graficznej jest umieć przyjmować krytykę, ale też stawiać zdrowe granice, e, właśnie, właśnie zwłaszcza w tonie komunikacji. I, i pamiętajmy o tym, że to my jesteśmy ekspertami, nawet na początku naszej ścieżki i po naszej stronie leży know-how, jak prowadzić fajnie projekty przez te wszystkie etapy, od pomysłu po realizację. Właśnie jak już jesteśmy przy komunikacji, to kolejna cecha spełnionego grafika. Trzeba rozmawiać z ludźmi, <laughs> potrafić ich wysłuchać, potrafić ich słuchać ze zrozumieniem, ale przede wszystkim umieć zwizualizować to, co często nie jest powiedziane wprost, bądź, y, klient jeszcze nie wie, że tego potrzebuje bądź chce, e, i, i nazywa Projekt, którego, którego oczekuje jako, jako taki, że ma robić efekt wow, ma być fajny. Więc tutaj naszą rolą będzie tak naprawdę zrozumienie klienta mm, i tego, co u niego kryje się za słowem fajne, bo jest to <laughs> cholernie szerokie pojęcie. Jeśli klient mówi, że chce coś minimalistycznego, to również może być <laughs> pułapka. Trzeba się tutaj upewnić, że na przykład nie chodzi o styl biznesowy, który jest daleki od minimalistycznego, bo posiada mnóstwo przejść, gradientów, zdjęć, informacji w sobie zawartych. Także tutaj zasada <laughs> jak na jezdni ograniczonego zaufania, tak żeby w tej komunikacji być pewnym, że oboje mamy to samo na myśli. Mm, więc tak, klient często nie ma wyobrażenia tego, co chce jako produkt finalny, ale na pewno wie, czego nie chce. Oznacza to dla nas żmudny proces prób i błędów oraz przede wszystkim pomoc takiej osobie w wyrażeniu tego, co oczekuje. Także warto być osobą konkretną, ale też empatyczną, gotową na zmiany, poprawki, rozmowy i, i przeróżne pomysły drugiej osoby, które jakoś musimy zderzyć z danym projektem i, i które albo będzie można zaimplikować, albo nie. I wtedy też potrafić, e, potrafić <laughs> to, to wytłumaczyć, czemu nie. Jak już omówiliśmy sobie krytykę <laughs> i komunikację, to myślę, że warto jeszcze wspomnieć o deadline'ach i asapach, które oczywiście łączą się z tym wszystkim i bywają w tej pracy nagminnie, niehonorowo <laughs> krótkie. E, także tak, zdecydowanie trzeba być osobą stawiającą granice i komunikatywną, bo dzięki temu będziemy potrafili wyznaczyć e, termin pracy, który jest realny i który też pozwoli nam dowieść jakościowo fajny projekt e, i, i taki, który nie będzie nam ściągał snu z powiek. E, mam nadzieję, że dobrze to <laughs> powiedziałam. Mm, jeśli na przykład zamierzasz być freelancerem i to początek Twojej ścieżki projektowej, to o ile oczywiście masz taką możliwość, na początku zawsze warto wyznaczać dłuższy termin projektu, po to, by na spokojnie zobaczyć, co ile realnie zajmuje czasu. I po to, żeby też w przyszłości nie być osobą gołosłowną, tylko taką, która na spokojnie dowozi konkretne, jakościowe rzeczy.
Eee, hmm. Bycie projektantem wizualnym to jednak <laughs> często też płynięcie z falą natłoku pracy i krótkich terminów. Także warto ocenić obiektywnie, jak pracujemy pod presją czasu, jak pracujemy wtedy, kiedy jesteśmy po prostu zestresowani, bo oczywiście krótkie terminy zdarzają się też w innej pracy, ale może mieć to olbrzymie znaczenie dla satysfakcji wykonywanego przez nas zawodu, a, a tak jak już wspomniałam, w grafice bywa tego sporo. Elastyczność projektanta to kolejna pożądana umiejętność w tym szybko zmieniającym się świecie. E, często musimy wyczuć potrzeby kancelarii prawnej po to, żeby zaraz przystąpić do pracy nad socialami dla dziecięcych pieluszek. Czy też generalnie zająć się jakimkolwiek tematem, który, który jest nam totalnie obcy, nie jest z naszej bańki, e, a jednak musimy jako profesjonaliści wypowiedzieć się o nim w sposób wizualny kompetentnie i ciekawie dla grupy docelowej. Także tutaj trochę o tym wspominałam w odcinku Eksploruj, w tym pierwszym odcinku. Warto w pracy projektanta mieć szerokie zaplecze kulturowe i wizualne, bo dzięki temu budujemy taką bazę odniesień, e, z których potem możemy garściami czerpać do naszych projektów. Także jeśli jesteś osobą, która kocha nowinki, trendy, e, a jednocześnie zna te podstawy wizualnego świata, to z łatwością będziesz żonglować tematami, odniesieniami i Twoje projekty dzięki temu docelowo będą ciekawe i co najważniejsze, idealnie dopasowane pod potrzeby targetu, bo ostatecznie liczy się to, w jaki sposób projekt komunikuje to, co ma komunikować. Tutaj chciałam troszkę zwolnić, troszkę zadumać się, jak to jesienią. Kim jest grafik? Czy grafika może boleć? Bycie grafikiem? <laughs> Tak, otóż może boleć. <laughs> Tak, jeśli pod pojęcie grafika komputerowego wrzucimy bardzo dużo poszczególnych innych e, zawodów, takich jak motion designer, mm, art director, takich jak ilustrator, mm, osoba, która jest świetna technicznie, ale uboga w poczucie estetyki, to też się zdarza, e, czy po prostu artysta. Bardzo szybko w ten sposób możemy poczuć się przytłoczeni tym, czego od nas wymagają w naszej codziennej pracy. Myślę, że warto obiektywnie ocenić swoje umiejętności i to, co faktycznie chcemy pod pojęciem tego projektowania wizualnego wykonywać. W takiej przeciętnej pracy graficznej nie liczyłabym na dużą dozę wyrażania się artystycznego. Jest to, co przed chwilą mówiłam, czyli tworząc jakiś projekt, chcemy przede wszystkim wzmacniać przekaz marki, dla której tworzymy, i, i opowiadać o czymś wizualnie do naszej grupy docelowej. Także E, jeśli wybieramy drogę pracy dla kogoś, ale mamy poczucie, że chcemy się spełniać, realizować projekty prywatne bądź zlecenia w zakresie, który nas interesuje, na przykład kochamy sztuki wizualne w sposób koncepcyjny, ilustratorski, nie wiem, marketingowy, właściwie sky is the limit w grafice, to myślę, że fajnie znaleźć tą swoją niszę i rozwijać się w niej na przykład w, w czasie prywatnym albo próbować implikować to w naszą codzienną pracę, tak żeby generalnie się rozwijać, yy, dzięki czemu po prostu nasza praca będzie ciekawsza i to, co tworzymy, będzie lepsze, fajniejsze i bardziej dla nas satysfakcjonujące. I tak jak po-, pojęciem projektowania mieści się dużo talentów, yy, tak, tak <laughs> samo dużo programów graficznych. Mm. Od przeciętnego grafika spodziewa się znajomości Photoshopa, Illustratora, InDesigna, Premiera, After Effecta, teraz oczywiście również Figmy, PowerPointa, czy też Canvy, by w razie czego stworzyć szablony dla, dla osób nie, niegraficznych. Mm, mile widziane jest prototypowanie, y, projektowanie trzy D, znajomość fotografii czy, czy rysunku oraz y, salta nad laptopem. <laughs> Tak jak już mówiłam, wiele umiejętności wrzuca się do jednego worka, w rezultacie czego często spodziewa się taki przeciętny pracodawca bądź zleceniodawca. E, to zwłaszcza widać to po pozycjach juniorskich, szerokiego spektrum talentów, tak by chociaż w tej podstawie umieć zrobić wszystko. Nie muszę mówić, jakie to jest frustrujące, przytłaczające, zwłaszcza właśnie na początku tej drogi projektowej, żeby, żeby już liznąć wszystkiego. Natomiast w praktyce może mieć to o tyle sens, co łatwiej nam, nam będzie zdecydować, na którym kierunku, jeśli zaczynamy naszą przygodę, skupić się w przyszłości. Jeśli jesteśmy samoukami i nie mamy narzuconych przedmiotów yy, naszych wizualnych zainteresowań, to zaczęłabym zdecydowanie od podstaw, czyli kurs, który uporządkuje podstawy komponowania, typografii, łączenia kolorów, struktur, po obsługę tych najbardziej oczywistych programów graficznych. Albo samodzielną naukę z tych samych zagadnień z YouTube'a. Obojętnie od obranej drogi w przyszłości w miarę potrzeb i apetytu <laughs> naturalnie poznaje się wtedy kolejne aspekty i odnóża projektowania graficznego, co w rezultacie wpływa na to, że w końcu odnajdujemy tą swoją niszę, którą tak podkreślam, bo mm, Wydaje mi się, że, że fajnie po prostu jest się tak bardziej indywidualnie w czymś spełniać. Oczywiście nie ma totalnie nic złego w tym, jeśli chcemy umieć wszystkiego po trochu i czujemy się jak ryba w wodzie w takich bardzo e, dalekich od siebie zagadnieniach i właściwie oczekujemy e, takiej żonglerki tematów i, i programów, w których będziemy działać, to, to oczywiście grafika też jest do tego świetnym miejscem. Właściwie taką osobę usatysfakcjonuje jeszcze jeden aspekt, który jest dosyć ważny w grafice. W ogóle w każdym zawodzie, który w jakiś sposób jest połączony z technologią, ponieważ technologia super szybko się teraz rozwija. Już nie mówiąc o mega popularności pojęcia sztucznej inteligencji, to nie oszukujmy się, czy sztuczna inteligencja, czy jakaś kolejna rewolucja, coś cały czas będzie w jakiś sposób zmieniało naszą pracę. Także, żeby zostać grafikiem, trzeba też być osobą, która ceni sobie zmiany, choćby w swojej niszy i łatwo adaptuje się do nowości. W tym całym szaleństwie <laughs> stoi twardo na nogach i wyciąga z obecnych teraz narzędzi to, co dla niej najlepsze. To wtedy tak, to wtedy będziecie zadowoleni z tego bardzo dynamicznego środowiska pracy. Tylko co jeśli w tym szybkim biegu skręci nam się kostka? <laughs> Po-, poleciałam troszkę z tą analogią. Mam tutaj na myśli oczywiście blokadę twórczą. E, dotyczy ona wszystkich, i cmykowych grafików, i tych, których świat się mieni kolorami R G B, czyli są na szczycie popularności. E, hmm. Tutaj nie ma konkretnego przepisu, jak wyjść z tego marazmu. Mi osobiście na blokadę twórczą e, pomagają bardzo długie spacery, mm, pomaga wyciszenie się, medytacja, ale też y, po prostu wyjście do, do lasu, y, patrzenie tylko i wyłącznie na zieleń, na liście, odcięcie się od generatorów różnych kreacji, takich jak Instagram czy, czy Pinterest, tak żeby nie przebodźcowywać się cały czas w ten wizualny sposób. E, hmm. Ale oprócz blokady twórczej bywa też odwrotna sytuacja, czyli wymaga się od nas pracy mechanicznej, bardzo ograniczonej, e, brandbookiem bądź klientem, bądź po prostu klepanie postów na social media. I co wtedy, jeśli jesteśmy osobami, które w jakiś sposób jednak się nie spełniają w ten artystyczny sposób i właściwie które chciałyby mieć ten problem z blokadą twórczą? Myślę, że wtedy najlepiej jest to, co już wspominałam, wyżyć się artystycznie czy estetycznie poza godzinami pracy. I niekoniecznie musi być to związane z grafiką.
Właściwie w estetyczny sposób to może być aranżacja pokoju, wyszywanie szydełkiem, yy, jakaś fajna stylizacja na miasto. Generalnie wszystko, co daje nam poczucie wizualnego wypowiedzenia się na głos. I to wszystko będzie procentować kolejnymi pomysłami i na pewno zwiększoną pewnością siebie w tym właśnie estetycznym, wizualnym zakresie. Ale też jeśli Wy macie jakieś swoje sprawdzone autorskie sposoby na radzenie sobie z blokadą twórczą, albo wręcz przeciwnie, z taką odtwórczą pracą, to ja z chęcią wysłucham. Jestem bardzo otwartą osobą na wszelkie nowości, nowinki e, i lubię sprawdzać nowe metody, więc koniecznie dajcie znać. A teraz ostatni, <laughs> ostatni element frustracji grafika. <laughs> Nie bez powodu ostatni, czyli pieniądze. <laughs> Tak, zawód wybieramy albo z pasji, albo dla pieniędzy. Obojętnie, co tutaj było motorem napędowym do decyzji o zostaniu projektantem wizualnym, rynek graficzny jest ogromny, ale też konkurencja jest ogromna. E, frustracje mogą być bardzo niskie w porównaniu do ilości wymagań płace, e, zwłaszcza w przypadku juniorów, e, juniorów, <laughs> e, ale często i regularów, grafików. Ja sama zaczynałam na stażu graficznym, łącząc to zupełnie z inną pracą, tylko po to, żeby w trakcie jeszcze studiów zostać juniorem, więc y, oczywiście było to dosyć frustrujące na początek ścieżki. I tutaj mm, nie ma sprawdzonego przepisu, bo myślę, że w tej strefie początku kariery, czy generalnie trwania kariery jest, jest dużo zależności, takich jak to, jak się prezentujemy, co prezentujemy w tym portfolio, e, ile rzeczy potrafimy, ale myślę, że takim kluczowym aspektem jest pewność siebie. I zdarzają się wyjątki, ale w większości nie doceniamy swoich talentów i tego, co już potrafimy, i jak szybko się uczymy. I jeśli miałabym poradzić młodszej sobie, to na pewno, ale to na pewno powiedziałabym: dziewczyno, dasz, <laughs> dasz radę sobie ze wszystkim. E, najwyżej w pracy spytasz kogoś, kto jest już starszy stażem, kogoś życzliwego, wyszukasz na YouTubie, cokolwiek, nauczysz się, zrobisz to, umiesz to. Więc, więc jeśli uważacie, że jeszcze jakaś pozycja nie jest dla Was, to o ile to nie chodzi o jeszcze nie wyuczenie się tego programu, to pomyślcie, na ile to jest brak pewności siebie, bo może są staże w, w danym aspekcie, Może, może właśnie możecie zacząć od stopnia niżej, czy, czyli juniora. Może będziecie mogli w weekend nadrobić jakiś temat, jakiś program graficzny, jakieś zagadnienie, co da Wam poczucie tej pewności siebie. Jakakolwiek metoda, co da Wam poczucie pewności siebie, że możecie przeskoczyć gdzieś level wyżej. E, myślę, że tego najbardziej Wam życzę. Czyli właśnie takiego poczucia, że jesteście dobrzy w pracy. Myślę, że tutaj już pora postawić kropkę nad żalami projektanta. <laughs> Choć mam nadzieję, że żalami to nie było. Eee, też mam nadzieję, że odcinek ten będzie przydatny dla osób, które na przykład wahają się nad ścieżką projektową, e, albo którym właśnie brakuje śmiałości. I, i tak, jeśli chcecie się czymś podzielić, to serdecznie zapraszam. Jeśli jesteście starsi stażem, to, to też jestem ciekawa, w jaki sposób zaczynaliście i czy też dotknęły Was już jakieś frustracje związane z naszym zawodem. I przede wszystkim ściskam Was wszystkich bardzo ciepło w ten jesienny dzień. Kasia.